<laughs> Au.
Tu się ruszać nie umiesz, tak? Rozumiem, że cię sparaliżowało. To jak bardzo tutaj poradziliśmy sobie w poprzednim odcinku, tak? Aha, bo i dlaczego to wszystko się stało? Był livestream, na którym właśnie 3 godziny.
Spróbuj mnie zbić jeszcze raz! Szmato! To się policzymy się! Ty taki kozak jesteś, co? Taki kozak mnie bijesz teraz, taki kozak jesteś! Tak, taki kozak? No, no powiedz, jaki z ciebie kozak jest, powiedz, bo ja nie...
Taki ze mnie kozak, co?
Tak? Taki kozak, że zawołać brata?
Maluszku.
Ty co robisz mojemu kuzynowi, frajerze?
Co?
Co robisz mojemu kuzynowi?
Oh fuck, oh fuck, oh fuck.
Co robisz mojemu bratowi? Co? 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 Taki kozak jesteś? No na dzielni taki kozak jesteś? Ja nie wierzę, że ty taki kozak jesteś. No dawaj, chodź! Chodź tu! No chodź! Taki kozak jesteś, kurwa.
Dobrze go pogoniłeś, dobrze! Niech się boi ciota! Niech się boi ciota!
No, dobrze mu daj.
Remek, chodź! Że zrobisz ten najlepszy moment, jak walczymy i zrobisz cinematic boom. W dzisiejszym odcinku. I tak dramatycznie, wiesz, tak umierasz i nie, multi, nie! Pff, intro. The Pokemon. Pokemon Galaktyczne bitwy. Mam dużego Pokemona i wiem, co mam robić dziś. Pokemon Galaktyczne dziś, galaktyczne dziś. Zbieramy kwiaty. O! Extreme Harvest! Pa, pa, pa! Pa, pa, pa! O, patrz, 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 pa, pa, pa! Pa, pa. LOL, zrobił się penis z kwiatów. O, what, multi, jesteś głupi? Co? Co? Halo? Halo? <laughs> Halo? No sorry, musiałem <coughs> się trochę ożywić. Remek! Coś mi chyba zlagowało. <laughs> O Boże, jestem głupi. Remek? Cinematic boom. I teraz robisz to cięcie. I
<laughs>
Mojego poksa. Mojego poksa. Mojego poksa. Mój poks jest duży. Chciałby być taki duży jak twój. Chciałby być taki mały i nie masz dzisiaj pały. Dobra, <laughs> walczymy.
A nie, widać, zostało ci troszeczkę po tym kawałku, który tam montujesz.
No nie spoileruj! Nie spoileruj! Nic nie wiesz, kretynie. Dobrze.
A to powiedz mi, czemu nie chciałeś puścić?
To jest za głupi. Dobrze, zbieram śnieg.
Nie zmieniaj tematu. A o czym jest ten kawałek?
Zbieram śnieg. W twojej dupie.
Chyba nie mojej.
W twojej dupie.
Ten kawałek.
W twojej dupie.
Twojego Pokemona! Ivysaur!
Okej, widzę, że wybrał Ivysaur. Co bym...
Ej, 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 cebulka poszła, ej.
Teraz patrzę w Pokédexie. Oj, nie, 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 tak miało być, nie. <laughs> Jakiego Pokemona wybrać, aby pokonać go? Aha! Jaki to Pokemon? Erwilion, okej. Oj. Okej, już wiem, jakiego Pokemona wybrać. Charmeleon, wybieram cię! Ja trafiłem. Charmeleon! Charizardo! Wchodź szybko! Remek, Remek, Remek! To, co zobaczysz! Aż połknąłem swój język. Remek, patrz na to!
What the fuck? No chyba sobie jaja robisz teraz, stary.
Mogę na nim jeździć! Jeździć mogę! A!
Cebulkę. Czemu mam takiego słabego Pokemona?
Spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Jestem okropnym trenerem, nie wierzę w swojego Pokemona.
Wiesz, swojego Pokemona zawsze będzie.
Dobra, wierzę w niego. On kiedyś wyrośnie. Kiedyś będzie dużą cebulką.
Ale wiesz, nawet jak on będzie mały, to i tak będzie duży damage później zadawał. Spokojnie, wielkość nie jest ważna. <laughs>
No jak to mogłeś mówić?
No.